Wiosną zeszłego roku Centrum Medyczne Salus otworzyło nową placówkę mieszczącą się przy ulicy Zawiszy Czarnego 2 w Kłodzku. Po gruntownym remoncie budynku po byłej przychodni uzyskano przestronne pomieszczenia, a niewątpliwym atutem jest rozlokowanie poradni na poszczególnych piętrach.
Udostępniamy naszym pacjentom punkt pobrań i przyjmujemy tutaj już najmłodszych pacjentów od najmłodszych miesięcy życia. Posiadamy tutaj kilka gabinetów okulistycznych, poradnię okulistyczną dla dorosłych i dla dzieci, gabinet optometrysty oraz doskonale wyposażony salon optyczny.
Profilujemy te nasze placówki i tak też właśnie się zadziało z nową placówką przy ulicy Zawiszy Czarnego 2. Na tym poziomie została przeniesiona poradnia okulistyczna z placówki przy ulicy Łąkowej. Tam już niestety nie mieściliśmy się, infrastruktura była zbyt mała do potrzeb, ponieważ zawsze staramy się odpowiadać na potrzeby pacjentów. Jakość, kompleksowość i ta potrzeba pacjenta to jest to, co jest najistotniejsze w naszej strategii. W tej chwili mamy 4 gabinety okulistyczne, dysponujemy sprzętem diagnostycznym, aparatem USG, dzięki któremu możemy wykonywać badania USG gałki ocznej. Posiadamy aparat OCT. Dodatkowym takim walorem poradni okulistycznej jest to, że współpracujemy z optometrystą.
Jako optometrysta zajmuję się wykrywaniem oraz korygowaniem wad wzroku, takich jak krótkowzroczność, nadwzroczność i astygmatyzm. Dobieram okulary zarówno osobom dorosłym, jak i dzieciom, które ukończyły 10. rok życia. Okulary dobieram w oparciu o potrzeby indywidualne moich pacjentów oraz widzenie obuoczne, aby zapewnić idealną ostrość wzroku na każdą odległość.
Udało nam się też dokontraktować z Narodowym Funduszem Zdrowia poradnię okulistyczną dla dzieci, co też jest takim ewenementem w skali regionu, ponieważ wcześniej takich usług nie było. Kolejnym ważnym produktem tego miejsca jest opieka psychiatryczna. I w ramach opieki psychiatrycznej prowadzimy tutaj zarówno poradnię psychiatryczną dla dorosłych, oddział dzienny psychiatryczny, ale także część skierowaną do dzieci. Jest to pierwszy poziom referencyjności w zakresie ośrodka opieki środowiskowej oraz nasz najnowszy produkt zakontraktowany w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia to jest poradnia psychiatryczna dla dzieci, w której będzie do dyspozycji lekarz specjalista psychiatra, więc będziemy mogli świadczyć naprawdę kompleksowe usługi w kontekście opieki nad dziećmi, która jest niesamowicie ważna i potrzebna.
Pracujemy z dziećmi od trzeciego roku życia do 18, tak naprawdę do momentu ukończenia nauki.
Przez młodzież. Zajmujemy się pracą z wieloma zaburzeniami, na przykład zaburzeniami depresyjnymi, zaburzeniami lękowymi, zaburzeniami odżywiania, kryzysami rozwojowymi, kryzysami życiowymi, także różnymi trudnościami szkolnymi i z wszelkimi problemami, z jakimi zgłaszają się do nas rodzice tych dzieci, a także właśnie dzieci i młodzież.
W oddziale oferujemy pomoc w grupach terapeutycznych, ale także pomoc indywidualną. Pacjenci spotykają się około 8, 8:30 w oddziale, przybywają tutaj do godziny 14. Spotkania ze specjalistami, spotkania z terapeutami.
W tym miejscu można również skorzystać z poradni logopedycznej.
Zapraszam pacjentów z różnego rodzaju trudnościami, zaburzeniami mowy, a także zaburzeniami karmienia, czyli już niemowlaczki mogą znaleźć u mnie pomoc. Diagnozuję wędzidełka, przygotowuję do podcięcia wędzidełka języka wargi górnej. Również dzieci mające trudność z rozszerzaniem diety, ale oczywiście też dzieci z opóźnionym rozwojem mowy na różnego rodzaju podłożach. Zapraszam oczywiście również dorosłych, którzy chcą pozbyć się wady wymowy, chcą przestać się jąkać, są właśnie leczeni ortodontycznie, a także osoby, które uległy różnego rodzaju wypadkom, chorobom neurodegeneracyjnym.
Terminy wizyt i badań w placówce Centrum Medycznego Salus można rezerwować telefonicznie lub przez internet.